Zapraszamy na serwis informacyjny Krośnieńskich Wydarzeń. Zaczynamy od tajemnicy i to takiej z trzynastego wieku. Sprawdzimy też, ile może kosztować budowa kilometrowego odcinka drogi. Zaprosimy również na imprezowy weekend w Krośnie Odrzańskim. W piątek imieniny obchodzą Antoni i Benedykt, w sobotę Edgar i Elżbieta, a w niedzielę Weronika i Zenon. W sobotę słońce wzejdzie w Krośnie Odrzańskim o godzinie czwartej czterdzieści dziewięć, a zajdzie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia. To jest dopiero odkrycie. O tym, że Krosno Odrzańskie to miasto pełne historii, raczej nie trzeba przekonywać. Gród ten ma już ponad tysiąc lat. Nie dziwne więc, że co pewien czas odnajdywane są tutaj historyczne artefakty. Tym razem podczas prac przy dworcu P K S, niedaleko zamku, odkryto średniowieczną studnię.
Mamy z badaniami wykopaliskowymi do czynienia poprzedzającymi budowę zbiornika P P O Ś. Poza współczesnym, znaczy dwudziestowiecznym bunkrem, znaczy schronem przeciwlotniczym, odkryliśmy między innymi późnośredniowieczną studnię, właściwie relikty tej studni, które teraz właśnie doczyszczam.
Średniowieczna studnia to niezwykłe odkrycie, świadczące o tym, że w Dolnym Krośnie czekać nas może jeszcze wiele takich niespodzianek i tajemnic. To jednak nie wszystko. W środku studni znaleziono między innymi dwa noże, fragment podkowy, a także wiele kości zwierzęcych. Sama studnia pochodzi najprawdopodobniej z trzynastego wieku.
A na szczegółowe datowanie przyjdzie czas po analizie dendrochronologicznej drewna, z którego została zbudowana.
A z jakiego wieku pochodzą pozostałe odkryte artefakty? Trudno teraz to ocenić. Jak już studnia przestała pełnić swoją pierwotną rolę, to potraktowano ją najprawdopodobniej jako śmietnisko.
Pamiętacie galę Gmina Przyszłości? Podczas niej mieszkańcy mogli zagłosować na najważniejsze inwestycje planowane w najbliższej dekadzie. Wśród nich także między innymi na amfiteatr, a właściwie remont obecnego amfiteatru.
Wsłuchując się w głos, w głos mieszkańców, którzy wyrazili swoje zdanie na naszej gali Gmina Przyszłości, gdzie wskazali tak naprawdę inwestycje, które najbardziej by ich interesowały, po raz kolejny wskazano właśnie amfiteatr jako miejsce, które powinno zostać odnowione.
I to właśnie remont amfiteatru zdobył wtedy największą liczbę głosów, zostawiając pozostałe inwestycje daleko w tyle. Czy marzenia sporej liczby krośnian mogą się niedługo ziścić? Amfiteatr już wkrótce może doczekać się remontu.
Pojawiło się dzisiaj źródło finansowania zewnętrznego, co bardzo mocno podkreślam, czyli pieniądze zewnętrzne. Postanowiliśmy wykonać częściowy remont amfiteatru krośnieńskiego, będziemy chcieli go doprowadzić do świetności.
W tym miejscu w przeszłości organizowanych było wiele imprez, przede wszystkim dla najmłodszych. Występy przedszkolaków czy uczniów szkół podstawowych wkrótce mogą powrócić do amfiteatru. A co z rybobraniem lub podobnymi imprezami?
Nie będzie możliwości zorganizowania w tym miejscu rybobrania. Pamiętajmy, że dzisiaj gwiazdy, które występują na naszym rybobraniu, yy, oczekują wyższego standardu. Amfiteatr nie ma toalet, nie ma przebieralni, żadnego zaplecza socjalnego. Mało tego, w, jeśli chodzi o przepisy dotyczące re-, realizacji takich przedsięwzięć jak imprezy masowe, jest prawie nie do zrealizowania właśnie w tym miejscu ze względu na bezpieczeństwo.
Do odnowienia jest ponad tysiąc metrów kwadratowych powierzchni. Do tego wykonane zostaną siedziska z desek kompozytowych, a więc takich, których trwałość będzie dłuższa niż zwykłych. Ponad tysiąc dwieście metrów drogi i koszt czterech i pół miliona złotych. Umowa została podpisana i już wkrótce czeka nas przebudowa drogi gminnej na odcinku Krosno Odrzańskie-Łochowice. To kolejny duży krok w rozwoju gminy. Modernizacja infrastruktury drogowej to także szansa na wzrost bezpieczeństwa na krośnieńskich drogach.
Wszystkie drogowe inwestycje wywołują u mieszkańców wiele emocji, bo każdy czeka na nową drogę koło siebie. Ja cieszę się, że dzisiaj z firmą Kontrakt, czyli sprawdzonym partnerem biznesowym, podpisujemy umowę na drogę, na którą czekało wielu mieszkańców przez wiele lat.
Wykonawcą zadania jest przedsiębiorstwo drogowe Kontrakt.
Często niestety też musimy odwiedzać miejsce tam przy cmentarzu, jeździmy tam sami drogą i nasi pracownicy, więc też na pewno docenią to, że, że to jest zrobione.
W ramach przebudowy drogi zaplanowano między innymi poszerzenie istniejącej trasy z szerokości trzech i pół metra do sześciu metrów oraz wymianę zużytych oraz wadliwych nawierzchni i podbudowy w technologii bitumicznej, przebudowę i budowę zjazdów, montaż czterdziestu sześciu zestawów oświetlenia ciągu pieszo-rowerowego oraz drogi w technologii L E D, a także, co bardzo ważne, budowę sześćdziesięciu siedmiu miejsc postojowych na parkingu przy drodze w otoczeniu cmentarza miejskiego.
Musimy mieć miejsca parkingowe koło cmentarza komunalnego. Dzisiaj troszeczkę gościnnie korzystamy z tego parkingu, który należy do ogrodów działkowych, bo jest on w użyczonym terenie dla, na rzecz ogrodów działkowych i nie możemy tam robić tej inwestycji, dlatego te miejsca parkingowe, ponad sześćdziesiąt, które powstaną, będą odpowiadały na potrzeby, zwłaszcza związane z większymi ceremoniami pogrzebowymi na naszym cmentarzu komunalnym.
Czas realizacji zamówienia wynosi dziewięć miesięcy, przewidywany termin zakończenia prac to marzec przyszłego roku. To już ostatnia prosta przed drugą edycją Festiwalu Polskich Win Musujących. Miało być szesnaście najlepszych polskich musiaków, ale okazuje się, że w Krośnie Odrzańskim pojawi się siedemnaście winnic produkujących ten rodzaj wina. Przez dwa dni, ósmego i dziewiątego lipca, czeka nas prawdziwe święto wina, na które warto i trzeba przyjść.
Warto, żeby przyjść tutaj ósmego i dziewiątego lipca na festiwal win musujący w Krośnie. W tym roku będą około piętnaście winiarzy, którzy robią win musujący. To nie tylko lubuskie, to jest na całej Polski. I to jest ba- bardzo ważne. Zapraszam wszyscy ósmego i dziewiątego lipca.
Cała impreza rozpoczyna się w sobotę.
Festiwal zacznie się już w sobotę o godzinie dwunastej. Oficjalne otwarcie będzie o godzinie trzynastej. Będą Państwo mieli przez te dwa dni możliwość spotkania się z winiarzami, zdegustowania ich win. Będą to najlepsi winiarze z całej Polski produkujący wina musujące metodą tradycyjną.
Festiwal Win Musujących to nie tylko możliwość degustacji win, będzie też coś dla podniebienia.
Będzie restauracja Concordia. Będziecie mieli Państwo okazję spróbować e, świeżych ostryg.
Ale będzie także coś dla umysłu, czyli między innymi spotkania autorskie i koncert.
W sobotę o godzinie czternastej zapraszam na spotkanie autorskie pana Przemysława Karwowskiego i Katarzyny Korzeń, którzy opowiedzą o swoich książkach, które niedawno wydali, dotyczących winiarzy, winiarstwa. O godzinie szesnastej, niestety już nie ma miejsc, będzie degustacja komentowana przez Macieja Nowickiego.
O godzinie osiemnastej zapraszamy na koncert Mariusza Ambrożuka, akordeonisty bardzo znanego.
To w sobotę, a co w niedzielę? W planie między innymi Sparkling Yoga, czyli ćwiczenia z kieliszkiem wina.
W niedzielę zapraszamy Państwa już od godziny jedenastej, natomiast od dwunastej zapraszam z matami wszystkich, którzy chcą się spotkać z, z instruktorem od jogi. Dodatkowym atutem będzie kieliszek wina.
Przez dwa dni Krosno Odrzańskie będzie centralnym miejscem Polski, jeśli chodzi o wina musujące. Zresztą część winnic pochodzi z naszego regionu. Mamy się czym pochwalić.
Wprost z winnicy Aris zapraszam wszystkich na Festiwal Win Musujących. Druga edycja, ósmego dziewiątego lipca w Krośnie Odrzańskim. Będzie się działo. Zapraszam.
Warto w tym miejscu wspomnieć, że pierwsza edycja imprezy została uznana wydarzeniem winiarskim roku, a sam festiwal skupił w jednym miejscu osiemdziesiąt pięć procent producentów polskich win musujących. W tym roku ma być jeszcze ciekawiej.
Dzień dobry, Piotr Kupicha. Zapraszamy na Święto Województwa Lubuskiego, ósmego lipca. E, widzimy się na koncercie pod sceną. E, będzie rock'n'rollowo, będzie na żywo, będą największe przeboje. Zapraszam serdecznie w imieniu całego zespołu Film. Kłaniam się nisko.
Takiego zaproszenia nie wypada nie przyjąć. Święto Województwa Lubuskiego już w najbliższą sobotę ósmego lipca w Krośnie Odrzańskim, a muzyczną gwiazdą wieczoru Piotr Kupicha i zespół Fil. A gdy jest już ciemno, jak anioła głos. No pokaż, na co cię stać, to tylko część z wielu ich piosenek. Być może usłyszymy je już w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej.
I o godzinie dwudziestej pierwszej koncert przesympatycznego zespołu Fil. Kończymy około dwudziestej drugiej z groszami.
A wcześniej, bo o godzinie dziewiętnastej Pascal Brodnicki, francusko-polski kucharz, przygotuje dla nas coś smacznego.
O godzinie dziewiętnastej spotkanie z Pascalem Brodnickim. Gotujemy, wydajemy porcje, więc tutaj każdy znajdzie coś dobrego dla siebie. W końcu Pascal Brodnicki to nie byle jaki kucharz, tylko pierwsza półka kucharska.
Warto być na święcie województwa lubuskiego już od godziny szesnastej, bo właśnie o tej godzinie czeka nas spektakl przygotowany dla całych rodzin. Amore, czyli retrocyrk w wykonaniu grupy Lokomotora.
Zaczynamy na scenie o godzinie szesnastej. O godzinie szesnastej spektakl dla dzieci, taki plenerowy. Przychodźcie, szanowni państwo, zabierajcie dzieciaki, będziecie już po obiedzie, więc spokojnie będzie można ten spektakl obejrzeć. Potem animacje prowadzone przez aktorów tego spektaklu. O godzinie około siedemnastej trzydzieści występ dwójki młodych ludzi, którzy na co dzień ćwiczą w naszym krośnieńskim zamku. Powiem Państwu, że warto posłuchać, ponieważ dziewczyna przygotowuje się do studiów muzycznych i w związku z tym to będzie dobry występ.
Wspominaliśmy o tym w ubiegłym tygodniu, dziś wracamy do tematu szerzej. Za nami sesja absolutoryjna w powiecie krośnieńskim. Sesja oceniająca pracę starosty i podległego mu urzędu.
Tu nie chodzi o ciężką pracę starosty, wicestarosty czy zarządu powiatu, czy też rady powiatu, bo my, proszę Państwa, ubieramy krawaty, prasujemy koszule i występujemy, natomiast tą całą ciężką, mrówczą pracę wykonują pracownicy starostwa i pracownicy instytucji starostwu podległych.
Dwa miliony zysku wypracowanego przez szpital powiatowy, inwestycje drogowe za ponad osiem milionów złotych, rozwijająca się oświata. W ostatnim czasie poczyniono także kroki milowe w Wydziale Geodezji.
Zastaliśmy geodezję drewnianą, a mamy ambicje zostawić ją murowaną. W przeciągu tych czterech, prawie pięciu lat dokonaliśmy inwestycji w geodezję na kwotę około miliona złotych. Trudno to policzyć, natomiast to są konwersje baz danych, to są zakupy sprzętu, to są e-usługi dzisiaj, a jest wśród radnych geodeta, który myślę, że może też to potwierdzić, że większość usług można już zrealizować przez internet.
Ocena pracy wypadła bardzo dobrze. Wszyscy radni, niezależnie od przynależności klubowej i opcji politycznej, zagłosowali za udzieleniem absolutorium.
Zdaję sobie sprawę z tego, jak ciężką pracę wkładacie Państwo każdego dnia w rozwój samorządu powiatowego. I chciałam w tym miejscu każdemu z Państwa i Państwa pracownikom pokłonić się nisko, pogratulować Panu staroście zbudowania efektywnego zespołu, którego codzienna praca przynosi skutki, o których wiedzieliśmy.
Remonty dróg powiatowych to kwestia ważna dla starostwa, ale równie ważna dla mieszkańców. W ubiegłym roku inwestycje drogowe kosztowały ponad osiem milionów złotych, a od początku tej kadencji w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwadzieścia dwa na drogi wydano prawie trzydzieści milionów złotych.
Dzisiejsze posiedzenie tak naprawdę i debatę nad raportem na temat stanu powiatu w dwa tysiące dwudziestym roku zdominowały trochę drogi, ale musimy pamiętać, że takich dziur jak w drogach mamy mnóstwo. Ja chylę czoła przed panią dyrektor i nie ma już pana dyrektora, ale wy macie też co jakiś czas jakąś dziurę w ścianie, którą trzeba łatać. I dyrektorzy nieco mniej się skarżą niż mieszkańcy. Nie mają po prostu wyjścia, muszą się zmieścić w budżetach, które mają.
Niewątpliwie największe wrażenie na radnych zrobiła informacja o wyniku finansowym szpitala za poprzedni rok.
Taka zielona wyspa, która się rozwija, tak parafrazując przeszłość, tak? Naprawdę widać to po, i po wynikach finansowych, widać też po opiniach pacjentów.
Dwumilionowy zysk stawia placówkę jako wzór na mapie szpitali powiatowych w Polsce. Do tego tematu będziemy wracać. Przewodniczący Rady Powiatu zwraca także uwagę na rozwój placówek oświatowych.
Edukacja. Mówimy o tym, że to największa część tortu, że to największe wydatki.
Powiedzmy przy tym, że dyrektorzy, którzy zarządzają tymi placówkami, pozyskują uczniów. I nie patrzmy tylko na demografię, bo jeżeli by siedzieli z założonymi rękami na trudnym rynku, gdzie nie ma nauczycieli, to tego by nie było, bo ci, bo ci uczniowie po prostu i tak by znaleźli, zostaliby za, wysłani przez rodziców do innego miasta, do innej szkoły.
Raz jeszcze przypomnijmy, na trzynastu radnych obecnych na sali wszyscy byli jednogłośni i zagłosowali za absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To hasło na sztandarach pierwszych O S P wyznaczyło ich społeczną rolę. Przez pokolenia strażacy są mu wierni. Sztandar to symbol, który spaja społeczeństwo. Na terenie gminy Krosno Odrzańskie o nowe sztandary starają się między innymi Szkoła Podstawowa numer jeden, Komenda Powiatowa Policji w Krośnie Odrzańskim oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Wężyskach. Przewodniczącym Komitetu Fundacji Sztandaru dla O S P w Wężyskach jest burmistrz Marek Cebula.
Ona była jedną z najlepiej wyposażonych jednostek, jeśli chodzi o ochotnicze straże pożarne. Była stawiana za wzór w całym województwie. Jeśli chodzi o mobilność, jakość działania, tempo działania i wyszkolenie strażaków ochotników, stawiano ją w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie jest siedziba Państwowej Straży Pożarnej, mówię o Komendzie Wojewódzkiej, stawiała ją za wzór. Więc ja się cieszę, że strażacy też będą mieli sztandar.
Starania o sztandar trwają od dłuższego czasu. Pierwsze spotkania w tej sprawie odbywały się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Finał tych starań wydaje się być coraz bliżej.
Sztandar to jest taki symbol jednoczący, taki symbol podsumowujący siedemdziesiąt pięć lat naszej działalności. To jest coś, co skupia, konsuluje strażaków, jakby no, pomaga w zjednoczeniu nas i to jest taka no, nagroda, ufundowanie sztandaru i wręczenie nam.
To szczególnie ważny moment dla O S P Wężyska. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to rok jubileuszowy. Uroczystości jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia O S P Wężyska rozpoczęły się już w maju, ale duże wydarzenie czeka nas dziewiątego września.
No, siedemdziesiąt pięć lat to jest praca wielu pokoleń strażaków. Nie ukrywam, że to są całe rodziny, które angażują się w pracę, w poświęcenie, w zaangażowanie. To jest wiele ciężkich akcji, wiele trudu, wiele wyrzeczeń, ale nasi strażacy robią to społecznie, z wielką satysfakcją i sądzimy, że będzie to dalej kontynuowane tak jak dotychczas.
Żadna z jednostek O S P z terenu gminy Krosno Odrzańskie nie ma sztandaru. Wężyska mają szansę zostać tą pierwszą, która być może będzie przykładem dla kolejnych. Cały czas można wpłacać pieniądze na sztandar. Numer konta znajdziecie Państwo na facebookowych profilach Krośnieńskie Wydarzenia oraz Krosno Odrzańskie.
Przez ostatnie dni to oni, a właściwie one, przechodzili przez rozmowy i egzaminy, czując się niemal jak uczeń podczas sprawdzianu. To wszystko po to, by stać się nauczycielem mianowanym. W tym tygodniu w Urzędzie Miasta awans uzyskały kolejne nauczycielki. Jak zauważył burmistrz, większość nauczycieli to kobiety.
Jak widać, to mocno sfeminizowany zawód, ale to ma swoje plusy bardzo duże, dlatego że każdy młody chłopak, a kiedyś też takim byłem, choć trudno w to uwierzyć, zapamiętuje swoją panią.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela, wychowawcy i opiekuna młodzieży.
Dążyć do pełni rozwoju
Dążyć do pełni rozwoju
osobowości ucznia i własnej.
osobowości ucznia i własnej.
Kształcić i wychowywać młode pokolenie
Kształcić i wychowywać młode pokolenie
w duchu umiłowania ojczyzny,
w duchu umiłowania ojczyzny,
tradycji narodowych,
tradycji narodowych,
poszanowania Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
poszanowania Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
Tak brzmi treść ślubowania przy nadawaniu stopnia nauczyciela mianowanego. Tym razem w Krośnie Odrzańskim awans na nauczyciela mianowanego uzyskało dwanaście pań. Gratulujemy. W gminnych placówkach mamy blisko dwieście trzydzieści nauczycieli. Praca w policji to także okazja na spełnienie swoich marzeń i podążanie za pasją, co udowodniła na początku lipca starsza aspirant Paulina Weryk. Na co dzień policjantka Komendy Powiatowej Policji w Krośnie Odrzańskim, pełniąca obowiązki dzielnicowego w gminie Krosno Odrzańskie, w wolnych chwilach miłośniczka sportu. pierwszego lipca we Wrocławiu odbyły się Mistrzostwa Polski i Mistrzostwa Służb Mundurowych w martwym ciągu. I to właśnie podczas tych zawodów reprezentująca Komendę Powiatową Policji w Krośnie Odrzańskim Paulina Weryk zdobyła aż trzy medale. Ważąca pięćdziesiąt sześć kilogramów policjantka podniosła w martwym ciągu sto trzydzieści kilogramów, co ostatecznie dało jej, w zależności od kategorii, drugie i trzecie miejsca w martwym ciągu. A skoro pozostajemy w temacie policji, to dwudziestego lipca o godzinie czternastej nasi policjanci zapraszają na festyn do Komendy Powiatowej. Więcej o święcie policji powiemy za tydzień.
To zapewne będzie jeden z bardziej gorących weekendów tych wakacji. Samo słońce i upał. W sobotę termometry wskażą trzydzieści dwa stopnie, w niedzielę trzydzieści trzy. Poniedziałek także gorący, w nocy piętnaście kresek. I jeszcze pogoda dla alergików. Niestety nadal utrzymuje się wysokie stężenie pyłków traw. Zmniejsza się pylenie szczawiu. Rośnie stężenie bylicy.